No cóż, mamy końcówkę kwietnia. I co? 2 stopnie rano. W nocy mrozy. No ale cóż, jakoś damy radę. Siemano. Cieszysz się, że będziesz miała urlop od staruszków? Co? Będziesz miała urlop od staruszków, no. 2 tygodnie odpoczynku od panciów. Cześć, Jorko. Furia, kto jest takim obstrzyżonym Jorkiem? Pieski będą miały urlopek. No, urlopek.
Jedziemy na wycieczkę. Mężu, gdzie idziemy?
Daleko. Bardzo daleko.
Bardzo daleko? Ile kilometrów na Mazury?
Na Mazury. Najpierw na Mazury.
<laughs> Ludzie, tak, to jest piesek.
Juleczka, do siebie wracaj.
Fazy zrobione. Można jechać.
Najważniejsze.
Można.
Dojechaliśmy. Teraz trzeba to ogarnąć. Najpierw sprzątniemy po pieskach. No, wygląda to już dużo lepiej. Ale jeszcze musimy chwilkę popracować. Lodóweczka podłączona. Torby jadą jako pasażerowie. To jeszcze trzeba ogarnąć. Będzie git. Dobrze, z grubsza jesteśmy ogarnięci. Będzie można jechać. Lodóweczka przypięta pasem prawilnie. Podłączona. Zabaweczki. Torby. Z przodu High Life.
Chciałabym zaznaczyć, że jest godzina 6 rano.
Belgrader. Belgrader Straße. Do.
Dzień drugi podróży. Dzisiaj najdłuższy odcinek. Ile, Monika, musimy przejechać?
1092 km.
No od teraz, ale no ogólnie 1099 chyba na starcie nam pokazywało. Temperatura 2,5 stopnia. Idealna temperatura na urlop. Najlepiej jakbyśmy teraz jechali prosto pod namiot.
Dlatego jedziemy najpierw do Włoch.
Idziemy do Włoch. Dokładnie tak. Zmiana planów. Nie będziemy zatrzymywać się w Szwajcarii na pierwsze dni, na biwaki. Jedziemy do Włoch. Gdzie do Włoch?
Nad jezioro Como.
Como. Spędzimy tam parę dni, a potem jak już będzie ciepło, to przejedziemy z powrotem do Szwajcarii i tam będziemy sobie biwakować. Taki jest plan. Tak wygląda nasz hotelik. Szybki nocleg w Ratyzbonie i spadamy stąd. Więc nie potrzeba wiele. To będzie chyba nasz najtańszy hotel w całej tej podróży. Tak wygląda łazienka. Tak, trzeba wszystko pokazać. Całkiem spoko. Czy to Gdańsk? Nie, to tylko jakaś tam Ratyzbona.
Przystanek pierwszy, Ratyzbona.
Niemieckie miasto. Dobra, kończymy nasz pobyt w Ratyzbonie. Przyjechaliśmy zjeść śniadanko. Coś, co nam się wczoraj nie udało. Z kolacją w centrum. Ale pakujemy się, jedziemy do Szwajcarii, w okolice Zurychu. Jo.
Ale Dunaj ma mocny nurt. Wow. Monika, popływałabyś tutaj na tym sapie swoim? Wymarzonym?
Słucham?
Pływałabyś tutaj na sapie?
No nie, chyba nie zdecydowałabym się.
Chyba straciłbym żonę. Musiałbym szukać nowej.
Albo łowić starą. Tak? Łowić starą.
Albo łowić starą, no.
No.
Powiedzmy.